Druhu komendancie, generale Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Łodzi, komendant miejsko-gminny Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieluniu Andrzej Szczepański melduje. Ochotnicze Straże Pożarne z gminy Wieluń i zaproszone jednostki z powiatu wieluńskiego na uroczystej zbiórce z okazji poświęcenia i przekazania sztandaru i samochodu dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Masłowicach.
Specjalna jubileuszowa uroczystość 90-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Masłowicach miała miejsce na dziedzińcu jednostki w minioną niedzielę. Strażacy pożegnali stary sztandar, który z okazji jubileuszu zastąpił nowy, jeszcze piękniejszy.
Na sztandarze zachowaliśmy datę jubileuszu, żeby ten sztandar był w okrągłą czyli 2014 roku. Niech nikogo nie dziwi to, że przy prezentacji sztandaru data poświęcenia jest dzisiejsza 13, natomiast sztandar posiada rok jubileuszu, dlatego że planowaliśmy przekazać go na jubileusz okrągły. Natomiast sytuacja zmusiła nas do tego, żeby po prostu przyspieszyć jubileusz.
Bardzo ważnym punktem strażackiej uroczystości było oddanie do użytku tego oto nowoczesnego wozu bojowego. Auto noszące nazwę „Błyskawica" masłowickim strażakom było niezbędne. Jednostka należy przecież do Krajowego Systemu Ratownictwa Gaśniczego, co niewątpliwie wyróżnia ją od innych.
Ten samochód, to jestem przekonana, jest dowód na to, jak jesteście postrzegani jako jednostka w Krajowym Systemie Ratownictwa Drogowego wśród tych, którzy na ten samochód dawali środki. Jak wiecie, montaż finansowy jest na ten samochód taki, że daje komendant wojewódzki straży, daje fundusz i gmina. Z tych źródeł środki wpłynęły i dziś macie takie auto, żebyście mogli jeździć na akcje bezpiecznie. Bezpiecznie jeździć, bezpiecznie wracać, tego wam z serca życzę.
Poproszę dzieci ze szkoły w Masłowicach o króciutkie.
Wielu o takim wozie marzyło. Dobrze, że nam się to marzenie spełniło.
Kolejna część uroczystości obfitowała w wiele odznaczeń dla zasłużonych strażaków. Wręczono m.in. złote, srebrne i brązowe medale za zasługi dla pożarnictwa. Obszerna relacja z tego wydarzenia także w temacie tygodnia.